W y, dogrywanie ostatniej części w openingu.
Będą dwa to trzy.
Mój brat miał tyle gier na tablecie niepotrzebnych, o happy komputer, bardzo fajnie, y, niepotrzebnych, że po prostu nie dało się, nie miał już miejsca na tablecie, ale teraz już ma dużo miejsca na tablecie, dlatego teraz już wam dogrywamy ostatnią część openingu, jeszcze chyba tylko trzy jajuszka.
Właśnie jest tak, kupiłem, kupiłem sobie tylko ja sobie wylicytowałem i sobie teraz książeczkę. A proszę, próbuję jeszcze raz, miałem ostatnio sprawdzian w Fantasy, wróciłem do tego wyzwania. To jest możliwość, że trafię dwa tocy z rzędu. No i rany, tak będzie, ale tak jakby
I dobra, i będzie to jako osobne filmiki, ale yy, obejrzymy to.
Hmm. Ui, osiemdziesiąt pięć, no to fajnie, tak
Znaczy się wstawimy to.
Czemu nie ma? No dobra, kończę dzisiejszy odcinek.
No i już nam brakuje. To czekajcie, ja w sumie tylko sobie sfarmię na to ostatnie jajko, zaraz wracam.
Chyba mało fajnego finału, ale gramy to już Teraz wydaje mi się, że jest to bardzo fajna idea pokonać Australię, nastąpić z Liverpool teraz.
Dobra widzowie, jesteśmy już w tej e, e, jeszcze pocięciu, dlatego szybko kupujemy ostatnie jajuszko.
Tak też się stało piłkarski internet, mam nadzieję, że jutro pokażemy naszą moc.
Co wypada? No i robot, Rare.
No i dobra.
No to fajnie, e, żegnam już was i, e, te, i będziecie mieli dwa odcinki.
Wiem, że nie żaden filmik, to sobie właśnie też za sprzęta.
Następny odcinek postaramy się gdzieś zrobić z, na, za kilka dni.
Tak chyba się może zrobię, nieważne. Zacznę sobie eksperyment. Jak chcę zobaczyć, jakie karty trafię, zobaczycie najgorszy złoty Gigant stamtąd i to ale nie ma żadnego.
E, dlatego <clears throat> niedługo, dlatego niedługo już będziecie mieli nowy odcinek oprócz tych dwóch.
Ale cztery.
To pa.
To jest jedyny filmik, który chcę zobaczyć z portugalskiej, ale
Nar, nara.